Chciałem pokazać, tu mam te y, mateczniki, co ich nie użyłem i tak poprzekrajałem i chciałem pokazać właśnie, jak my y, na przykład y, nauczymy się tego robić w ten sposób, że ta larwa później po odkrojeniu na przykład by była tak powieszona tą dupką do góry na tym mleczku, to jest w porządku, ale w momencie, kiedy ona na przykład nam tak spadła, że wisiała na tym czubku, na tym czubku matecznika, tu, na tym czubeczku, no to wtedy już jest źle, tak? No, a jak tą jedną stroną, tą dupką się trzymała tej góry ładnie tego mleczka, no to wszystko wyszło w porządku. Yy, ja nie wiem, ludzie robią na różne to sposoby i jedni się mniej z tym bawią, drudzy więcej. Ja po prostu biorę, wytnę i włożę. I to by było tyle i staram się to zrobić tak w miarę delikatnie, żeby ich tak nie uszkodzić, tych mateczników, tak jak on jest w tej oryginalnej swojej komórce, to żeby z drugiej strony ani nic w koło się nie poodrywało, żeby po prostu on był w, w całości taki, jak został zbudowany. Czasami zauważyłem, że jak na przykład jest świeżo, świeżo zasklepiany, to jak gdzieś tam jest dziurka na dole, to one potem go normalnie zasklepią, te co się nim dalej zaopiekują i, i nie ma z tym jakiegoś, widzę, takiego problemu. Nawet jak jest tak naruszony delikatnie, że gdzieś się przygniecie ścianka, to też nie ma, nie, nie jest jeszcze tak źle, o ile po prostu ta larwa nie spadła, tak? I, i, i no tych mateczników jeszcze będę miał oczywiście, więc ja się o to nie martwię, że coś mi poszło nie tak, czego to jak gdzieś coś nie, pszczoły nie poprzyjmują, to będziemy robić to bardziej może trochę na spokojnie. Tego jest tak, jak mamy kilka uli takich dość mocnych, to jesteśmy w stanie tych mateczników narobić naprawdę dużo. Naprawdę dużo i, i, i ta zabawa wtedy jest praktycznie cały sezon może trwać ta zabawa, że te mateczniki mamy. E, e, ciągle w jakiejś rodzinie one nam się w ten sposób produkują. Mm, widzę, że dla ludzi to nie, niekoniecznie niektórych jasne, w którym momencie i co jak. No trzeba po prostu zrobić odkład na starej matce lub, lub ją ubić, no jak kto chce. Ja bym najlepiej wolał, jeśli mamy na przykład, chcemy to robić na silnej rodzinie, a mamy tylko jedną, tak? No to robimy odkład na starej matce z boku, dajemy młodej pszczoły tyle, żeby to ruszyło i w tej dużej, silnej rodziny osierocamy, osieracamy ją całkowicie, czyli przychodzimy po pięciu i po pięciu, tak? I po kolejnych pięciu, po pięciu ścinamy i po kolejnych pięciu też ścinamy, patrzymy, co się dzieje z tą rodziną i tak dalej. I po tych kolejnych, no to sobie właśnie wycinamy kawałek z tej starej matki, jak ona pobuduje obok jakiś ładny plasterek i ma na nim jajka, no to wycinamy kawałek tych jajek, montujemy w te beleczki, tak jak pokazywałem, i wkładamy do tej osieroconej rodzinie w tym momencie, jak ona nie jest w stanie najlepiej już pociągnąć nic ze swoich larw. O, to też o to chodzi, że musimy dojść do tego momentu. Już nieważne, jak my do nich chodzimy, my możemy chodzić do nich codziennie i zrywać.
No, chodzi o to, żeby była osierocona i koniec. Nie, dla takiego lajka to to musi być, że to wszystki czerw w, w ulu musi być pokryty wieczkiem i to jest koniec. Tak? I w tym momencie dopiero podkładamy te jajeczka. I one zrobią z tych jajeczek te mateczniki i te największe mateczniki później używamy do tego, żeby na przykład podkładać do innych także osieroconych rodzin. Tutaj mam usierocone rodziny, one jeszcze miały motyw do robienia swoich mateczników, bo, bo, by, bo były larwy otwarte, ale, yy, ale tak, ja dałem matecznik, który jest dużo starszy, już jest zesklepiony, nawet jeśli by pociągnęły jakieś swoje, mi się wydaje, że ten mój chyba by się wygryzł wcześniej i ta moja matka by ubiła tamtą matkę. Yy, to jest raz. O ile go nie skasują teraz, tak? Bo są czasami takie pszczoły to toporne, <laughs> że oporne są i, i, i one ten matecznik skasują, bo mogą zrobić to ze swoich larw. No to, to, to też tak już mi się zdarzało. Ale w tych takich rodzinach, co do rąk nie skaczą i nie są jakoś specjalnie takie drapieżne te pszczoły, to to się w miarę udaje. I dlatego zdecydowałem się zrobić to trochę szybciej dzisiaj. W razie czego coś nie wyjdzie, to tych mateczników jeszcze mam. Ta rodzina może być osierocona długo, bo, bo to dopiero mi akacja za, zaraz zacznie puszczać kwiatek, więc niech tak jest, jak jest. Ale te pierwsze próby już są, jak te matki będą ładnie czerwić, no to się przerzuci na dół i potem można zrobić już tego więcej też. No można nawet sobie na weselniaka jakiegoś odsypać po miodobraniu z pszczoły od niej, tak? I to by było tyle i, i życzę miłej pracy. Jakby były jakieś pytania, tak, bo ja tak y, może czasami coś zagmatwam, tak, no bo to jest zawsze jak ja o czymś mówię, no to w głowie mam dużo rzeczy, bo to y, jest dużo takich cząstkowych informacji, które się na to składają, tak? Y, I, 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 i takie czasami penetrowanie w tym, żeby powiedzieć coś y, bardzo szczegółowo, jest dość trudne po prostu i, i <clears throat> trzeba się czasami też nad tym zastanowić. Ja czasami zrobię to później, więc jest jak jest. Ale no, jeśli chodzi o pokazywanie tego, jak tam to się podkłada i jak to się mniej więcej robi, no to mniej więcej tak, tak, tak jak zobaczycie, jak będzie, będzie wychodzić, nie? To za jakiś czas wszystko wyjdzie samo w praniu, tak? No i dobra, no i to by było to wszystko i życzę miłego dnia.